Kontynuujemy kategorię najlepszy obiekt komercyjny. Pora na budynek Pixel pracowni JEMS. Marcin, bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Mam przyjemność reprezentować wieloosobowy zespół, który pracował nad tym projektem przez długi okres czasu. Podobno Peter Zumthor powiedział coś takiego, że on nie jest w stanie zaprojektować budynku biurowego, dlatego że nie jest w stanie sobie wyobrazić tak wielu osób zgromadzonych w jednym miejscu. No jest coś na rzeczy, że te komercyjne budynki biurowe są budynkami, które są adresowane do anonimowego odbiorcy, ale ja myślę, że chociaż każdy z nas jest inny, to jednak jest zespół jakichś elementów architektonicznych, które odczuwamy tak samo i postrzegamy w taki sam sposób. No te budynki biurowe są jakby na pierwszej linii frontu w walce z typizacją, standaryzacją, normalizacją. Wbudowywujemy w te budynki nieprawdopodobną ilość różnych urządzeń i one zamiast inteligentne stają się chyba coraz bardziej skomplikowane. To też jakby nie pomaga. Pewną deską ratunku może być dla architekta otoczenie, ale o otoczeniu budynku Pixel niewiele właściwie można powiedzieć, oprócz tego, że stoi przy ulicy Grunwaldzkiej. Ja chyba mam trochę mniej szczęścia, jeśli chodzi o lokalizację tych obiektów, przy których mam okazję pracować i troszkę jak krowa bez dzwonka gdzieś błądzę po raczej obrzeżach naszych miast. Taką sytuację mieliśmy, kiedy projektowaliśmy zespół budynków Platinum. Ten zespół chyba dobrze wygląda nawet dzisiaj, dobrze się starzeje. Ta architektura jest dość kokieteryjna, ale pokazuję to dlatego, że to była pewna lekcja budowania zespołu budynków biurowych. Po lewej stronie jest ten zespół Platinum. On się składał z takich jakby budynków, które każdy segment był zbudowany z dwóch części, dłuższej i takiego kwadracika. I ta kompozycja wymagała właściwie budowy 5 tych budynków, a cała realizacja była budowana etapami. Nam się udało zrealizować tylko 2 obiekty. No i te dwa obiekty nie stanowiły całości, a zrealizowane później przez inną pracownię kolejne 3 budynki o innych gabarytach, innej architekturze spowodowały, że całość się trochę rozpadła. Po prawej stronie to jest ten zespół budynków biurowych przy ulicy Grunwaldzkiej. My żeśmy przyjęli od razu takie założenie, że jeden budynek będzie wyglądał no, jako pojedynczy obiekt dobrze. Dwa budynki będą już jakąś tworzyły kompozycyjną parę, trzy jakieś trio i tak dalej, i tak dalej. Czyli ta kompozycja przestrzenna przez cały czas będzie na swój sposób skończona. Formuła tych budynków jest bardzo prosta. Od strony zewnętrznej, od tego otoczenia, które no, delikatnie można powiedzieć jest nijakie, mamy dosyć proste szklane ściany z lekkimi tylko nacięciami, z lekką artykulacją poziomą. Natomiast ta architektura każdego z tych budynków trochę się zmienia i jest wzbogacona tymi tarasami od strony wewnętrznego dziedzińca, tego wnętrza. To trochę jest w trzech wymiarach. Te <clears throat> lodżie, one są ułożone w układzie szachownicowym. Każdy z narożników tego budynku właśnie od strony tej wewnętrznej troszkę uskakuje w dół. Powoduje to, że ta skala tych budynków jest jakby bardziej przyjazna. Takie założenie było od samego początku. Te pierwsze rysunki troszkę pokazują, o czym żeśmy myśleli. Te niezgrabne dosyć modele komputerowe też pokazują kierunek, w którym żeśmy podążali. Co do zasady, układ pięciu prostokątów to jest rzut parteru. Linia fasady na parterze jest troszeczkę bardziej swobodna. Te krzywizny kierują nas do wejścia. Wejścia do tych budynków są pojedyncze, jedno jest podwójne. A nad tym wszystkim stoi układ trzech jakby podwójnych kondygnacji. I tutaj na tym przekroju widać te lodżie wykończone drewnem. Te lodżie wykończone drewnem na tych dwóch fasadach tego budynku jakby tworzą twarze dla każdego z tych budynków i te twarze patrzą na siebie. To chyba jest dosyć dobrze widoczne na tych rysunkach komputerowych. Sądzę, że ten model, pierwszy model urbanistyczny, jaki żeśmy zrobili, pokazuje przyjętą zasadę przestrzenną. Został wybudowany też model piksela pierwszego budynku. On bardziej już operuje materiałami, które zostały finalnie użyte, czyli szkłem i drewnem, i pokazuje chyba dość dobrze, jak bardzo te pełne ściany lodzi drewnianych są wyraźnie obecne w architekturze budynku. Chyba zgodnie z tymi zasadami wszystkimi została zrealizowana cała budowa pierwszego etapu. Dość beznamiętna fasada od strony ulicy Grunwaldzkiej, lekko uskakująca po prawej stronie, jak gdyby zapowiada wnętrze, które sądzę, że jest bardzo zaskakujące. Ono właśnie ujawnia te drewniane lodżie, kostki. Ja bardzo lubię to zdjęcie, gdzie ten cały techniczny Świat jest jak gdyby w drugim planie, a na pierwszym planie są właśnie elementy drewniane. Wręcz wydaje się, że konstrukcja tego budynku jest jakby drewniana. I bardzo ważne, możemy, będąc we wnętrzu, zobaczyć kawałek wnętrza i potem znowu wzrokiem powrócić do wnętrza. To mi się wydaje, że jest istotne w tym, aby utworzyć jakąś jednorodność architektoniczną wnętrza i zewnętrza, żeby to łączyć. Czyli będąc w środku mogę zobaczyć kawałek budynku z zewnątrz. Być może, że ta instalacja luster, w których odbija się drewno podłogi, była jakąś inspiracją, chociaż no, te połączenie tych dwóch obrazów zrobiłem później. No wszystko jest ważne. Ważne są takie elementy drobne wnętrza, garażu, jak ściana szczelinowa, która nie była w ogóle wykańczana i została zupełnie odkryta, no, nie ma żadnych wykończeń, jakaś brama pożarowa, która stała się pretekstem do tego, żeby wszyscy pracownicy mogli się podpisać. Ten budynek był projektowany jako komercyjny, ale de facto stał się siedzibą Allegro, bo Allegro w tym czasie bardzo się rozrastało. Tutaj są wnętrza biurowe były projektowane przez ultraarchitektów z Poznania. One są mocno zdominowane oczywiście tym całym wyposażeniem, ale tam, gdzie są jakieś przestrzenie bardziej publiczne, to jest restauracja, która była też otwarta na zewnątrz. To już są wnętrza, które były przedmiotem działań inwestora. To oni, bardzo ładna kuchnia, która jest otwarta, zupełnie transparentna. Allegro jak gdyby stworzyło wiele różnych miejsc, sal odpoczynku rekreacyjnych, sal konferencyjnych, kupując różne rzeczy właśnie na swoim portalu. Więc wielokrotnie tam byłem zaskakiwany tym, że w tym budynku bardzo prostokreślnym nagle te wnętrza pojawiały się w zupełnie zaskakującej formie. No i powstawały kolejne budynki, następne dwa piksele. Ten pierwszy się trochę starzał i bardzo ładnie się starzeje, bo to drewno nie było impregnowane i ono po prostu szarzeje w taki naturalny sposób. Razem z zielenią stanowi to dobre tło, czy też kontrast w stosunku do tej technicznej szklanej fasady. Tak jak na tym modelu było widać, tak ta realizacja No, to zdjęcie pokazuje, że ten zespół zaczyna pracować, że te właśnie fasady zupełnie beznamiętne od strony ulic i bardzo urozmaicone od strony tego wnętrza tworzą taki świat, który jest chyba przyjazny. Czekamy, aż podrosną drzewa, bo tylko tego w tej chwili nam brakuje. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo za prezentację. <clears throat> Pewnie za 3 sekundy będzie dzwonek. <laughs> I proszę o zadawanie pytań.
Ja bym powiedział, że ja bardzo lubię te budynki i co jest w nich dla mnie ciekawe, że wasze projekty, wasze realizacje są zawsze bardzo perfekcyjne, bardzo racjonalne, trzeba powiedzieć. A tutaj ta racjonalność jest uzupełniona pewnym takim działaniem nieracjonalnym, takim romantycznym, można powiedzieć trochę, taką nieokreśloną kompozycją z drewnem. Czy to tak wyszło? Czy to był przypadek, czy to nie był przypadek? Że nagle ten budynek się otwiera do środka i tego dziedzińca i jest, można powiedzieć, zhumanizowany, odracjonalizowany trochę tym materiałem i tą kompozycją taką nierówną.
To było bardzo dawno temu. Na pewno pamiętam, że powstawały bardzo poważne wersje tego budynku, czyli betonowe pilastry, żyletki. I my żeśmy wiedzieli, że ten inwestor, firma Garwest, bardzo często bywa w Holandii i że oni rozmawiają z MVRDV i że chyba i Allegro, te nowe technologie i tak dalej, i tak dalej. No, wydawało nam się, że te budynki powinny być jakieś lekkie i bardziej ekspresyjne, bardziej, no, nie chcę powiedzieć, że niepoważne, bo one są racjonalne, są bardzo uporządkowane, ale że to będzie siedziba firmy, która zatrudnia bardzo młodych ludzi. Rozmowy z inwestorem nam bardzo dużo dawały, bo oni bardzo pięknie opowiadali o tej firmie, no, która miała tam zająć na początku 3-4 kondygnacje, jak oni dbają o różne rzeczy, o to, żeby się znać i tak dalej, i tak dalej. Więc mi się wydaje, że to spowodowało, żebyśmy podeszli do tego budynku no na pewno nie jak do takiego standardowego moneymakera, czyli share and core i Excel i tak dalej, i tak dalej.
A czy te tarasy są użytkowane? Te lodżie?
Myślę, że są użytkowane. No, nie byłem tam dawno temu, natomiast Allegro używało tych tarasów. Także tam było przedszkole, te tarasy miały, więc te dzieci chodziły, te tarasy miały balustradę, która gdzieś się ocierała o to, czy zgodna z przepisem, czy żeśmy dorabiali, więc jakby no już sam fakt tego, że te tarasy <laughs> prowokowały, żeby wyjść, no świadczy o tym, że one pełnią swoją użytkową rolę, bo ludzie, no, szczególnie dzisiaj, jak nie wolno palić, jak mamy koronawirusa i tak dalej, i tak dalej, no to ludzie potrzebują gdzieś przekroczyć tą przeszkloną ścianę po to, żeby porozmawiać przez telefon swobodnie, a nie w kapsule wyizolowanej akustycznie. Zdjąć maseczkę, tak.
Mieliśmy prezentację przestrzeni publicznej, w której uzasadnieniem użycia drewna, które miało niszczeć, był fakt, żeby to drewno stopiło się w przyszłości z przyrodą, bo projekt dotyczył przestrzeni przyrodniczej. Ja myślę, że Jemsi świadomie używają drewna, które ma się starzeć z założenia. Jak się Wam sprawdza ta idea i jakie jest jej uzasadnienie?
Jak się sprawdza, to widać najlepiej w Agorze. Agora w moim przekonaniu jest cały czas bardzo ważnym budynkiem w naszym dorobku. I nie wiem, czy kiedykolwiek powtórzymy, bo to zbiór różnych okoliczności, dlaczego ten budynek mógł powstać w tamtym czasie w takim kształcie, ale nic tam nie było robione, jeżeli chodzi o konserwację drewna. Nie wiem, czy kiedykolwiek tam to drewno było myte. Według mnie on wygląda do tej pory znakomicie. I te... Słucham? Tak, tam był, no tam były dwa jeszcze, był, już nie pamiętam, co było na tarasach. Miało być szeroko, ale chyba żeśmy zmieniali to potem. I to było bardzo przyjemne, że zaraz po zakończeniu tego budynku, bo cała ślusarka była wykonana w drewnie, te drewno pachniało. To było rzeczywiście takie zjawiskowe. Ale z tym drewnem zawsze jest problem taki, że inwestorzy pytają się o maintenance. I pierwszy budynek Pixel nie ma żadnego, te drewno nie jest niczym wykańczane. Natomiast już następne z uwagi na ten maintenance są malowane. W moim przekonaniu z tym malowaniem będzie więcej kłopotu, ale no jakby te <laughs> wybory są dokonywane trochę nie tylko przez architekta. Ja uważam, że To, co właśnie widać w tych budowlach, chociażby Zumthora, czy w każdych takich budynkach, które widzimy, starych budynkach na Podhalu, że gdzieś pod okapem te drewno ma kolor jasny, a potem jest tam, gdzie później pada słońce i nie ma cienia, ono szarzeje. To jest po prostu urok tego materiału i dodaje jakiegoś kolorytu architekturze.
Jakie to drewno jest w Pikselu?
Też cedr.
Też cedr.
Też cedr, o ile pamiętam, też cedr był używany.
Czy ktoś jeszcze z Państwa chce zadać pytanie? Ja zapytam w ogóle o parki biurowe. Bo jest to taka typologia, która rzadko kiedy się udaje. Tutaj mamy przypadek taki, gdzie skala tych obiektów i też przestrzeń, która między nimi się wytworzyła, jest taka bardzo przyjazna i wręcz zachęca do tego, żeby tam nie pracując nawet zabłądzić i przejść. I to jest może bardziej spostrzeżenie niż pytanie, ale myślę, że to jest właśnie fascynujące, że te lodżie są właśnie zaprojektowane od strony dziedzińca, od strony tej wewnętrznej strony. To wszystko, tak? To dziękujemy Ci, Marcin. Tak? A jeszcze.
To ja jeszcze takie zadam pytanie o koronawirusa. To znaczy, jak myślicie o tym, jak się będą zmieniały te budynki i czy budynki biurowe w ogóle mają sens w świetle takiej epidemii? I jak tak przestrzeń i te obiekty mogą się zmieniać w przyszłości?
No to jest pytanie, na które odpowiedź może być bardzo długa. Mi się wydaje, że mądre budynki mają sens. My budujemy bardzo dużo budynków właśnie biurowych, które są wszechobecne w skali miasta. One powinny być architekturą tła, a bardzo często z uwagi na wielkość, no, nawet bym powiedział, że przełamują skalę naszych miast. Broń Boże, nie mówię tutaj o znakomitym Bałtyku, który jest tą ikoną. To jest świetny obiekt, jeden z najlepszych obiektów. Więc trudno jest też powiedzieć, czy Ta masa tych budynków biurowych, które my budujemy, nawet bez koronawirusa, czy ona w ogóle ma sens? Ja patrzę na to z przerażeniem. No, ja patrzę na to z przerażeniem, co się dzieje w Warszawie. Nie lubię tych wielkich budynków biurowych, nie lubię wysokich budynków, lubię, jak budynek wysoki leży, czyli jest bardziej kameralny i tak dalej, i tak dalej. Natomiast wydaje mi się, że niezależnie od tego, z jakim budynkiem biurowym my mamy do czynienia, to czy wysokim, czy bardziej kameralnym, to sam fakt, że na przykład my żeśmy w tej chwili 2 lata temu zaczęli zmieniać strukturę, która była przeznaczona na budynek biurowy, mówię o budynkach biurowych na Domańskiej przy P4, na Cybernetyki przy P4, znaczy P4, na hotel, i to się udało zrobić, no świadczy o tym, że może my architekci będziemy musieli, albo właściwie po prostu musimy myśleć o tym, żeby te struktury dały się w jakiś sposób w czasie, w sposób no niełatwy, ale jakoś przewidywalny, zmienić na coś innego. To jest bardzo trudne, ale ja myślę, że niedługo będziemy robili projekty z udowodnieniem sensu tych projektów.
Dziękujemy Ci, Marcin. Zmieściliśmy się wszyscy w czasie.